Witam serdecznie ten wieczorny przedwieczór i chcę znowu zabrać głos, tym razem na taki temat: recykling duchowy. Papież Franciszek kilka dni temu odprawił na Słowacji mszę świętą przy ołtarzu, który okrzyknięto ekologicznym. Jezuita Łukasz Sośniak donosił na watykańskim portalu, że jest to ekologiczny ołtarz dla papieża Franciszka. Karol Tomecki, ksiądz, tak to skomentował na swojej stronie na Facebooku. Jak to będzie po słowacku? Ekoltár. Vatican News właśnie dowiodło swoim idiotycznym zachwytem, że nie ma nic wspólnego z wiarą katolicką, na ogół i biblijną, w której uprzedni zamiar utylizacji udaremnia intencję składania ofiary. Czy i odprawiona tak msza poszła do utylizacji, to znaczy, czy jej intencja zostanie przerobiona na coś innego? Zapytuje ksiądz Karol. Mój maleńki komentarz do, do powyższego. Msza święta jest nie tylko ofiarą, jest najdoskonalszą ofiarą. Do ofiary mszy świętej mamy zawsze dodawać ofiarę swojego życia. Mamy ofiarować Bogu swe prace, trudy, cierpienia i bóle, kłopoty i zmartwienia. Tego nam wszystkim nie brakuje. Nie musimy za każdym razem wypowiadać, co jest tą naszą ofiarą. Pan Bóg doskonale to wie. Jeśli naprawdę to wszystko oddamy Bogu, to nie wolno nam tego już zabierać z powrotem z ołtarza. Mszę świętą odprawiamy w złotym, pozłacanym lub srebrnym kielichu, a nie w byle jakim kubku. Dobre wino mszalne też nie jest marnotrawstwem. Na msze święte nie można przychodzić z pustymi rękoma, by nie odejść z pustym sercem.
Recykling w obecnym czasie to, to robi się już całą filozofią. Recykling jest to system czynności i procesów zmierzający do odzyskania i ponownego wykorzystania odpadów komunalnych przy jak najmniejszym własnym wkładzie. W stosunku do Boga i innych ludzi nie może mieć on zastosowania. Podstawą recyklingu jest właściwa selekcja odpadów, a następnie ich przetworzenie na nowe produkty i wykorzystywanie w maksymalnym stopniu. Recykling sprawia, że odpady stają się z powrotem wartościowe. Selekcja odpadów, selekcja sanitarna. Co nas jeszcze czeka? Ludzie ludziom zgotowali ten los. Dziękuję za uwagę.